No i jesteśmy mimo okropnej pogody, bo właśnie zaczęła się śnieżyca, także nie będzie zdjęć z drona, bo jest wiatr, śnieg, mokro. Latanie nie byłoby możliwe, ale mam nadzieję, że uda nam się nagrać ciekawy filmik. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Czernej. To jest miejscowość pod Krakowem. I co tutaj jest? Jest tutaj klasztor karmelitów bosych. Karmelici to jest zakon, który powstał podczas wypraw krzyżowych na początku XIII wieku w Ziemi Świętej w Palestynie na górze Karmel, która oznacza ogród. To był taki zakon pustelniczy, który żył w samotności, medytował i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w wyniku zmian politycznych i podboju Palestyny przez Arabów musieli się stamtąd ewakuować. No i między innymi uciekli do Europy. W Polsce pojawili się w 1396 roku, zostali sprowadzeni przez Jadwigę Andegaweńską i Władysława Jagiełłę do Polski. No i uwaga, dostali kościół na ulicy Karmelickiej. A oprócz tego tutaj później powstał ten klasztor, ale o tym powiem za chwilę. O co chodzi, że doktryna tego zakonu się zmieniła. Na początku XVI wieku była taka reforma, gdzie po prostu ta doktryna została, ta klauzula klasztorna została złagodzona i powstały takie dwa odłamy, można powiedzieć. Karmelici bosi i karmelici tak zwani trzewikowi, <laughs> czyli tacy trochę łagodniejszym podejściu do życia. Tam między innymi chodziło o kontakty z ludźmi świeckimi, o wykładanie na uniwersytetach i tak dalej, i tak dalej. No i to właśnie ci trzewikowi są w Krakowie na ulicy Karmelickiej, a ci bosi dostali tutaj klasztor w Czernej. Ten klasztor został ufundowany w 1629 roku przez Agnieszkę Tęczyńską-Firlejową herbu Topór. To była dość taka powszechna praktyka, że możni ówczesnego świata, żeby zapewnić sobie lepsze życie doczesne, po prostu pod koniec życia albo w trakcie życia Pieniążki dawali, aby zbudować czy kościoły, czy klasztory, czy jakieś inne fundacje. No aby wiadomo zapewnić sobie lepsze życie w niebie. I tak też tutaj było. 1629 rok, fundacja tego klasztoru. Zresztą ta Agnieszka Firlejowa Tęczyńska zmarła w 1643 roku. Ten klasztor budowali 10 lat. No ale zaraz więcej o tym, gdzie my jesteśmy i co będziemy oglądać. No i właśnie ci karmelici bosi dostali w Czernej ten obiekt. To było ogromne dobra. Tutaj jest taki mur, zaraz go zobaczymy więcej, ale po prostu miał długość 4 km, wysokość 2 metry i otaczał wszystkie ich dobra. A to, co tutaj widzimy, to jest brama, tak zwana brama siedlecka. Gdyż to było główne i jedyne wejście do tego klasztoru. I ta droga, która tutaj leci, ona w tym momencie jest przecięta przez kopalnię wapienia, ale ona prowadziła do ich posiadłości, do ich folwarku w Siedlcu. I tak naprawdę ta klauzura była dość rygorystyczna do 1805 roku. Zakładała tylko taki tryb pustelniczy życia w medytacji. Tutaj w ogóle były groty, około 12 pustelni, w których oni się oddawali medytacji. No ale wiadomo, musieli z czegoś żyć, więc dostali włościa, dostali wsie, które po prostu no, pracowały na nich, tak? I tutaj między innymi to było najdalej, gdzie ludność świecka mogła po prostu do tej bramy podejść. Tutaj też odbywały się jakieś nabożeństwa, tu miało też taką formę kapliczki, czytałem. I do 1805 roku oni ten folwark mieli w Siedlcu i ta droga miała dość duże znaczenie. Tam u góry widzimy jakieś figury świętych. Nie wiem, co to jest, czy to nie jest święty Eliasz. Tutaj w ogóle jesteśmy w Dolinie Eliaszówki. Święty Eliasz to był właśnie prorok, który działał na tej górze Karmel, który w 9 roku przed Chrystusem dokonał jakichś tam cudów, spowodował deszcze i zażegnał suszę. Być może to jest on, próbowałem znaleźć jakieś informacje, ale nie wiem, kto to jest. Tutaj też jest jeszcze kult świętego Hilariona, jest grota świętego Hilariona. Także to funkcjonowało jako takie miejsce sakrum, takie miejsce po prostu kultu. O, brama jest bardzo fajna, ona jest odrestaurowana. Ale zaraz pójdziemy dalej i opowiem wam więcej o samym zakonie, o tej doktrynie i o tym, co tutaj jeszcze będziemy widzieć, bo jest bardzo fajne, są jeszcze bardzo fajne ruiny. A przed nami droga w dół. Jesteśmy teraz właśnie na włościach tego klasztoru, a tutaj ten wspomniany mur, którego ruiny się zachowały. On cały czas tutaj biegnie przez to wzgórze, przez las. Tutaj też jest hałas, bo ta kopalnia pracuje, tam między innymi jedzie jakaś ciężarówka, która przewozi wapień. Także zejdę trochę niżej i łączymy się dalej.
Wspomniany już Diabelski Most w przeszłości był zabezpieczony kamiennymi balustradami, a u wejścia i u wylotu ozdobiony czterema figurami świętych. Kolejnym ciekawym miejscem w samym klasztorze jest cmentarz, na którym pochowano braci zakonnych. Po stronie południowej cmentarza ustawiony jest nagrobek Aleksandra Błędowskiego, generała wojsk polskich powstania listopadowego, wykonany przez rzeźbiarza Ferdynanda Kuna z następującym napisem. Tu leży Aleksander Błędowski, generał wojsk polskich, którego kule moskiewskie mijały, a srożna przyjaciółka Moskali, cholera, życie mu przerwała. Ku wiadomości potomnych przyjaciel jego Stanisław Klicki ten pomnik wystawił. Żył lat 43, umarł dnia 25 miesiąca lipca roku pańskiego 1831. Napis ten został częściowo zniszczony w 1836 roku na polecenie władz administracyjnych Rzeczypospolitej Krakowskiej, jako ubliżający honorowi armii rosyjskiej. Także na ścianie południowej cmentarza umieszczono tablicę z wykazem wzorowych zakonników oraz karmelitów pomordowanych w czasie II wojny światowej.
No i teraz zbliżamy się do kolejnego obiektu tutaj, czy punktu na naszej wycieczce. To za mną to jest dawna furta klasztorna, czy taki budynek, przez który się oficjalnie wchodziło do klasztoru. On został wybudowany w 1673 roku. Był związany stricte z mostem diabelskim, który jest jakby głównym bohaterem naszego filmu. Ale o co chodziło z tym budynkiem? No wiadomo, przyjeżdżali tu jacyś pielgrzymi czy inni zakonnicy. To funkcjonowało jakie takie, no, trochę byśmy powiedzieli hotel. No była to jakaś gospoda, pokoje, stajnia, pralnia, takie budynki gospodarcze. Bardzo fajne miejsce, bo faktycznie no taka malownicza, romantyczna ruinka, zachowana całkiem nieźle jak na XVII-wieczne dzieło, które nie podlega żadnej konserwacji czy ochronie. Rodzina jest w środku, schronili się, bo tak jak mówię, no, była fajna pogoda, ale zaczął padać śnieg. Droga biegła prawdopodobnie bokiem, natomiast tutaj się wchodziło do tego. Więc sobie wejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda w środku. No niestety nie ma dachu, który by nas ochronił. Ale i tak jest mega klimatycznie, prawda dzieciaki?
Jak jest, dziewczyny? Klimatycznie, ale zimno, co?
Okropnie, bo zimno, tak?
No.
Okropnie.
Jeszcze? Ktoś chce?
A mają troszkę wyleć na koniec.
Nie jest tak źle. No niestety, uroki zwiedzania zimą takich miejsc. Ale właśnie jesteśmy w środku tej dawnej furty, tego budynku gospodarczego. <clears throat> Tak jak mówię, pralnia, stajnia, tego typu rzeczy. A najciekawsza atrakcja jest właśnie tam i zaraz sobie pójdziemy.
Bo mam całą mokrą.
Strasznie małe te wejścia. <laughs> No ale <clears throat> mnisi żyli w pokorze, więc musieli często się schylać. No, a tutaj właśnie widać, jak ten mur się łączył z tym. Ten mur jest tutaj i pozostałości jeszcze tam. Tak jak mówię, no ogromne dzieło, bo to jest 4 km ten mur ma. Wysokość w czasach świetności 2 km. 2 metry, nie kilometry. No, tak jest z budyneczkiem. No ale ruszamy do kolejnej atrakcji, bo po to tutaj przyjechaliśmy. No i płynnie przechodzimy do naszego głównego bohatera tego filmu, czyli Diabelskiego Mostu. Co ciekawe, ten most no nie powstał tutaj przez przypadek. Ta miejscowość Siedlce, o której mówiłem, skąd przyszliśmy, z kierunku, w którym przyszliśmy, była tam, a klasztor karmelitów bosych jest tam. A całość, ta ich posiadłość była przedzielona takim jarem, tam na dole płynie strumień, tam dalej źródełko świętego Eliasza właśnie. Stąd też, tak jak mówiłem, nazwa Doliny Eliaszówki. I trzeba było jakoś połączyć te ich włościa, także wybudowano tutaj most. Ten most powstał krótko po wybudowaniu samego klasztoru, czyli przypomnę, klasztor to są lata 1629, skończyli go około 1641 roku, a most powstał w 1600, zaczęto budować w 1671 do 1792 roku, dość długo, bo 20 lat. Natomiast raz, że trudności ukształtowania terenu, a dwa, on dzisiaj już tak nie wygląda, ale to był kawał potężnej budowli, bo miał 120 metrów długości. Był to taki most arkadowy przerzucony nad tym jarem, nad tym potokiem i 11 arkad, 120 metrów długości, szerokość 9,5 metra, wysokość, uwaga, 18 w najwyższym punkcie. My sobie zobaczymy z tej strony, jak to się zachowało. I co ciekawe, on przypominał takie akwedukty rzymskie, taki po prostu styl był.
Zresztą to widać jeszcze na jakichś akwarelach z XVIII-XIX wieku. To tutaj widać te przęsła, no mówię, on uległ ruinie, rozpadowi. Natomiast leciał aż tam do końca, no i w górkę się idzie do klasztoru, pod górkę do klasztoru. No, jest tu dość stromo, ja tam nie będę schodził, bo jest ślisko, ale most robi robotę. Także mówię, furta, most, klasztor.
No tak, żeby ciebie było widać.
Na starym moście i pokazać wam coś?
W drugą stronę kamera. O właśnie. A tu jest furta klasztorna.
Tak.
No i co się dalej działo z mostem? Most służył przez wiele lat, natomiast on był, sama nazwa diabelski, bo tego nie wyjaśniłem. To się wzięło z tego, że on był piękny, jak go skończyli. Tak jak mówiłem, przypominał te akwedukty rzymskie. Tu możemy sobie wyobrazić, jak cały był obłożony tymi kamieniami. Natomiast jak zaczął popadać w ruinę, no to straszył. <laughs> I zaczęto, miejscowa ludność zaczęła go nazywać mostem diabelskim. Zresztą z tym się wiąże też pewna legenda tutaj dorobiona do tego, że ponoć raz w roku tutaj u podnóża tego mostu diabły się spotykają, robią sobie jakieś imprezy dzikie, a czarownice się temu przysłuchują. No oczywiście też były jakieś legendy o tym, że gdzieś tutaj jest ukryty skarb i tak dalej, i tak dalej. Natomiast most służył do XIX wieku. Jak mówiłem, zaczął popadać w ruinę i w 1843 roku zawaliło się jedno przęsło. Tutaj to środkowe, do którego zaraz podejdziemy. A z użytku został wyłączony w 1889 roku. Zresztą tak naprawdę po 1805 roku, kiedy zniesiono tą klauzulę zakonu karmelitów bosych, im zostały odebrane ich dobra, został im odebrany ten folwark w Siedlcu, to ta droga przestała odgrywać takie znaczenie, stąd też nie była wykorzystywana. Wiadomo, no nikt tym mostem się nie zajmował, nie remontował go i w końcu się zawalił. Ale mówię, taka perełka dość fajna, jeśli chodzi o Kraków, bo to jest całkiem niedaleko od Krakowa. Sam klasztor jest dość popularny, tam jest dom pielgrzyma, ludzie tam przyjeżdżają, odwiedzają, a tutaj mówię, na uboczu taka fajna rzecz. No i taki mini wodospadek. Ale będę chciał wejść tam na górę, chociaż z jednej strony tego mostu nagrać, jak ta droga mogła wyglądać. Także tylko się przeprawię przez tą rzeczkę i idziemy dalej.
A jednak się udało nawet sprawnie przejść. Tutaj to robi wrażenie. I mówię, no miejsce super na widokówkę. No ale chodźmy dalej na górę, na most. Chcieliśmy odwiedzić też w zimie to miejsce, bo jak sobie można łatwo wyobrazić, tutaj to wszystko jest mega, mega zarośnięte w lecie czy na wiosnę i pewno nie byłoby aż tyle tego widać. Tak jak mówię, największy ból, że się nie uda dronem polatać, bo sypało, no chyba że jeszcze gdzieś tam na górze może coś dokleimy.
Dzień dobry, jesteśmy w stajni dla koni.
Dla koni?
Tak.
Tego konia?
Gdzie ludzie, którzy przyjeżdżali do klasztoru, mogli gdzieś zaparkować swoje konie. Więc dali je do tej właśnie zagrody. I tak właśnie tam zaparkowali i poszli do klasztoru.
Tak, Jako ciekawostkę warto dodać, że na cmentarzu klasztornym pochowano braci zakonnych i jedną zakonnicę. To karmelitanka, która ukrywając swoją płeć zaczęła posługę w klasztorze w Czernej w 1665 roku. Ale po zdemaskowaniu intrygi została przeniesiona do żeńskiego klasztoru w Krakowie. Była to świątobliwa siostra Agnieszka od Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, urodzona w 1648 roku na Litwie w województwie nowogrodzkim, córka Teodora i Krystyny Kamienieckiej. Opuszczając karmelitów bosych miała powiedzieć, że jeszcze powróci do nich. I rzeczywiście w czasie panującej zarazy karmelitanki krakowskie przeniosły się do dworu karmelitów bosych w Siedlcu, gdzie siostra Agnieszka zmarła 26 sierpnia 1710 roku. Pochowana została w grobowcu karmelitów w Czernej. Przynajmniej po śmierci trafiła do miejsca, do którego tak bardzo chciała dotrzeć za życia.
No jednak się udało wejść na ten most z drugiej strony. Nie było źle. Idziemy do końca.
No i tak, jest to zawalone przęsło, ale myślę, że da nam to obraz, jak to wszystko tutaj wyglądało. No, tutaj on się zawalił do środka, a to główne przęsło zawalone tam na środku było. No i proszę, rośnie sobie drzewko. No tak naprawdę widać, że to było to 18 metrów. Fajne miejsce, mój klimat, bo ruinki, które można zwiedzać na dziko, a też kawał fajnej historii, łączący się niejako i z wyprawami krzyżowymi, z zakonami, z miejscami kultu i tak dalej, i tak dalej. Także będę stąd wracał, ostatni rzut oka, bo no, zapiera dech w piersiach, zwłaszcza jak ma się lęk wysokości. Także uciekam, ale jest jeszcze coś fajnego, co mam nadzieję uda nam się zobaczyć, też związane tutaj z tym miejscem i pewną historią czy legendami. No i ostatnia atrakcja dnia przed nami. Dobra wiadomość jest taka, że jednak się udało polatać dronem, więc trochę zapeszyłem może, ale momentalnie się zrobiło okienko pogodowe, wyszło słoneczko, także będą fajne zdjęcia klasztora, tego, o którym mówiłem. Coś tam wrzucimy w tle, więc będzie fajnie. Natomiast ostatni punkt wycieczki to jest źródełko tego świętego Eliasza, tego proroka, który jest patronem tego klasztoru. Ja właśnie stoję w środku tego źródełka. Ono wypływa sobie stąd. I co ciekawe, że źródełko ma ponoć własności lecznicze. Właśnie rozmawiałem tutaj z starszym, miłym panem, który nabierał parę buterek, był rowerem i mówi, że ponoć dwie osoby wyleczyła ta woda z raka. No nie wiem, jest tutaj niby ostrzeżenie, że jest woda niezdatna do picia, ale w jakichś takich legendach lokalnych czy tradycji po prostu to źródełko ma taką moc leczniczą. Tutaj widzimy właśnie świętego Eliasza, proroka i to źródełko. No i teraz jeszcze jest jedna historia, czemu to źródełko, znaczy ta studnia tutaj, ten zbiornik ma kształt serca. Ano dlatego, że to źródełko, oprócz oczywiście jakichś właściwości leczniczych, jest nazwane źródełkiem miłości. A dlaczego? Ponoć kto wypije wodę z tego źródełka, obejdzie 3 razy po tej krawędzi to serce, to zazna w życiu prawdziwej, prawdziwej miłości.
No nie wiem, na ile to jest prawda. Pan się pytał, czy jestem kawalerem. No ja już niestety, znaczy niestety, nie sprawdzę. Natomiast byliśmy tu kiedyś z żoną kilkanaście lat temu jeszcze, jak byliśmy parą. Nie pamiętam, czy piliśmy wodę, na pewno piliśmy, ale czy obchodziliśmy źródełko? Chyba nie, natomiast no póki co się sprawdza z tą prawdziwą miłością, także coś w tym jest. A miejsce, mówię, fajne. Także było dzisiaj fajnie, mroźno, z przygodami jak zwykle u nas. I żegnamy się z tego urokliwego miejsca. Także dzięki wielkie, pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce. Dobra, udało się znaleźć ścieżkę. Także...